Gdzie się tak wystroiłeś, sołtysie?
Jedziemy na wybory do okręgu, do lokalu wyborczego w Sypniach. I spełnię swój obywatelski obowiązek, a przy okazji opowiem historię. Opowiem moje przygody z wyborami w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Właśnie wyszedłem z lokalu wyborczego, gdzie spełniłem swój obowiązek. W wyborach demokratycznych. O tym, jak demokratyczne wybory są, jak były, opowiem w domu, w ciepełku. Właśnie wróciłem z wyborów, wróciliśmy z wyborów i na dworze jest zimno, dzisiaj wyjątkowo zimno, chociaż pogoda ładna, ale jest zimno, więc y, rozgrzewam się ciepłą herbatką. Przy okazji wyborów przypomniał mi się y, fakt, incydent, taki przygoda moja, moja przygoda z wyborami w roku siedemdziesiątym dziewiątym. Ale zanim opowiem tą przygodę, to jeszcze raz zadam zagadkę. Kiedyś już opowiadałem, jak ktoś oglądał filmy, to wie. W kawiarni spotkało się trzech redaktorów gazet. Takich dość poczytnych gazet. To było w czasach P R L u jeszcze. I jeden mieszał tą herbatę tak, drugi mieszał tak, on sobie siedział, a trzeci tylko tak. No tak sobie rozmawiali i mieszali. Z jakich gazet byli redaktorzy? Odpowiedź w innym odcinku podam. No ale teraz wracając do wyborów. To tak, nie będę wypowiadał się na tematy polityczne, bo y, po pierwsze jest cisza wyborcza, po drugie no nie chciałbym nikogo obrazić, więc nie powiem, na kogo głosowałem. Powiem tylko w, tak w swojej ocenie, że prawdziwej demokracji to nigdy nie było. Takiej stuprocentowej, bo y, no teraz wiadomo, teraz jest partiokracja, ale w, w czasach P R L u no to też było mocne były, że tak powiem, takie naciągania. Był rok siedemdziesiąty dziewiąty. Ja akurat e, mieszkałem w akademiku na Falenckiej w Warszawie i lokal wyborczy był też u nas w akademiku. No i w tamtych czasach e, no, głosowanie było obowiązkowe. Obowiązkowe znaczy nie, nie było prawa, które by nakazywało e, no, jak gdyby przyznawało obowiązek głosowania, ale takie niepisane prawo było. Jeżeli ktoś nie był na wyborach, było to odhaczone gdzieś odpowiednio, miał wtedy problemy w pracy, w szkole, czy w partii, czy nawet w urzędzie. Jak zaszedł, to miał problemy, przypuśćmy, z przydziałem jakichś maszyn rolniczych. Na przykład rolnik, który nie był na głosowaniu, to mógł się, że tak powiem, nie starać o przydział ciągnika, bo nie dostał. No i więc studenci też musieli głosować. No ale ci, co starsi, pamiętają, że, czy co są starsi, pamiętają, że wtedy wybory były w kopertach. Nie były, no, nie były to wybory kopertowe, tak jak teraz, ale można by je nazwać kopertowymi, bo y, karta do głosowania była w kopercie. Każdy otrzymał tą kartę w lokalu wyborczym, otrzymał w kopercie kartę do głosowania i na karcie głosowania było, nie było wtedy senatu, więc tylko były wybory do sejmu. Na karcie do głosowania y, była, była lista ustawiona i jeżeli ktoś nie skreślił nikogo, kandydaci, głos był ważny i nie zaznaczył nikogo, nie skreślił. Głos był ważny i kandydaci wchodzili w kolejności takiej, jak byli na liście. Czyli to było tak ustawione i dziewięćdziesiąt, że tak powiem, dziewięć procent ludzi nie chodziło za kotarę, nic nie skreślało. Bo samo pójście za kotarę, bo przed, poprzed teraz są takie zasłonki, kiedyś przeważnie takie kotary były szmaciane, więc samo pójście za kotarę już na pewno było gdzieś odhaczone na, przy, przez komisję wyborczą. Gostek już był podejrzany, bo on poszedł, coś mu się nie podoba. On poszedł i zupełnie możliwe, że skreśli któregoś z partii P Z P R, bo była tylko P Z P R i kolejność ustawiona przez, wiesz, przez Edwarda Gierka. Pamiętam, że wtedy jeszcze był Edward Gierek na liście i zdobył dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych. Jeszcze był, chociaż to końcówka Gierka była. No ale nie o polityce, tylko chciałem o tych. No i więc byłem na wyborach, byłem za kotarą i yy, wrzuciłem kopertę do urny, wszystko, wiesz, odbyło się bez problemów i z Falenckiej poszedłem dosłownie sto metrów na Madalińskiego na stołówkę. Na stołówce y, jadłem obiad z kolegami, w ogóle dużo było ludzi na stołówce. Stołówka tam jest taka dość y, gęsto ustawione stoliki. Siedziało nas czterech przy stoliku i któryś zagadnął, byłeś na wyborach? Byłem. I tam jeden mówi, byłem, byłem. Ja mówię, a ty? Ja mówię, byłem, ale się wstrzymałem od głosu. A jak się wstrzymałeś od głosu? Ja wyjmuję karteczkę, o, wrzuciłem pustą kopertę i pokazałem e, tą listę, której nie wrzuciłem. Wrzuciłem im pustą kopertę, czyli wiesz, głos nieważny. Ja, jedyna forma wstrzymania się od głosu, że tak powiem. No i w porządku, zjadłem obiad, schowałem tą kartkę i nie poszedłem od razu do e, akademika, tylko po, gdzieś na miasto jeszcze pojechałem. Wróciłem gdzieś po dwóch godzinach do akademika i przed drzwiami pokoju, w którym mieszkam, Chyba sto osiem był wtedy pokój, pamiętam. Stoi gostek w garniturze, w krawacie, taki wiesz, na tamte czasy to elegancko ubrany. I do mnie, oddawaj tą kartkę. Boguszewski, Boguszewski, tak. Proszę oddać kartkę od głosowania, wrzuciłeś pustą kopertę. Ja wiem, jak chcę, nic, wiesz. Nie, nic nie wiem na ten temat. Byłem na głosowaniu, prawidłowo oddałem los, wszystko. Na szczęście tej karty do głosowania nie miałem już ze sobą, bo gdzieś tam po drodze wyrzuciłem ją do kosza. I dobrze, dzięki temu byłem pewny, pewny siebie, że nie, jak mi zrobią rewizję, i tak nie znajdą. No więc na początku zaczął yy, grzecznie, rozumiesz, ty popatrz, syn rolnika jesteś, nie stać cię by było na studiowanie, na, na akademik, państwo do ciebie dopłaca, yy, macie tyle przywilei, a ty się tak odwdzięczasz państwu, no jest nieładnie, nieładnie, naprawdę oddaj tą kartkę i zapomnijmy o sprawie. Nie mam żadnej kartki, głosowałem, wszystko w porządku, nie tego, nie, mm, nic nie tego, nie kombinowałem. Yy, więc jak to nie pomogło, to zaczął straszyć. Jak tak, to mówię, jutro idziesz do dziekanatu i możesz się pakować. Koniec twojego studiowania. No bo rzeczywiście, no to było możliwe było, bo yy, no, w takich sytuacjach to yy, domyślałem się, że tak będzie, ale że to był pierwszy rok, uczyć mi się za bardzo nie chciało, miałem tak kiepskie te wyniki naukowe, że tak powiem, i myślę sobie, dobra, niech wywalają, mówię, i tak mi się nie chce uczyć, a przynajmniej nie powiem, że sam zrezygnowałem, tylko że politycznie byłem, będę mógł sobie później, bo to były już takie czasy, że y, y, więźniowie polityczni nawet to byli y, bohaterami. Y, więc myślę sobie, a niech wywalają, nie chcę się uczyć. Nie mam, nie oddam, nic nie wiem. Jak, y, że tak powiem, róbcie co chcecie. Jak trzeba będzie do dziekanatu, to pójdę. No i odczepił się ode mnie. Na drugi dzień idziemy do szkoły, myślę sobie, zaraz mnie zawołają do dziekanatu. Nie zawołali, cisza, spokój do dzisiaj. Nic. Nie wiem jak to, dlaczego, czy może byłem tak wiarygodny, czy może mm, yy, właśnie, może dlatego, że to już był siedemdziesiąty dziewiąty rok, ale myślę sobie później, że gdybym przyznał się i oddał tą kartkę, to tak, to też bym poleciał ze studiów, chyba żebym podpisał lojalkę, przypuśćmy, że będę kapował na innych. No do dzisiaj się zastanawiam, kto podkapował. Musiał ktoś wiedzieć, w którym pokoju mieszkam, jak się nazywam. No i miał czas, to było to około dwóch godzin, żeby, że tak powiem, tą zasadzkę na mnie zrobić.
A pochwaliłeś się tylko znajomym.
I czy pochwaliłem się tylko tym cztery, trzem, co siedzieli przy moim stoliku.
I nie powiem, mniej więcej pamiętam nawet, kto siedział, ale nie powiem tutaj nazwisk, bo nie wypada, niech może ktoś usłyszy. No ale mówię, stołówka była dość gęsto zaludniona, obok z sąsiednich stolików też mogli widzieć. Na pewno widzieli, tylko nie wiadomo, czy mnie znali akurat. Natomiast ci, co siedzieli ze mną przy stoliku, na pewno wiedzieli, jak się nazywam i yy, w którym pokoju mieszkam. Do dzisiaj mnie to zastanawia. No ale nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło. W sumie jestem zadowolony, ze studiów mnie nie wyrzucili. Miałem dużo problemów, ale jakoś skończyłem. I, i myślę, że gdzieś tam w jakichś y, tych archiwach tych P Z P R-u, to gdzieś, czy tych P R L-owskich, pewnie gdzieś jestem odnotowany jako, wiesz, że tak powiem, nie tego, nie grzeczny student. No, więc teraz cukrem, popiję cukrem z niewielką zawartością herbaty i idziemy do pracy. Do pracy dzisiaj niedziela jest teoretycznie, nie ma pracy, ale y, mam gości.